Sestry, bracia, niechaj dobry Chospoć obdaruje was swoim myrom. Chociaż może tego zewnętrznego myru nie doświadczamy, ponieważ ciągle czujemy, prawda, ci dźwięki, jakie nas informują o trywogu, to my chcemy pewne, pewno wyznać, że Ty, gospody jesteś źródłem prawdziwego myru w naszych sercach, w naszych dusi, My tego myru oczekujemy, że czwarta niedziela Цього часу чування, цього часу змагання, хто може власне, ранковою порою, власне, нарорати прийти до храму чи о сьомої, чи не знаю, як тут у вас у нас власне, в храмі у Капуцинів, принаймні є о сьомої ранку е, літургія в Честь Богородиці, де в темряві приходимо зі свічками, з лампадками, щоб визнати, що це світло. to jest Jezus Chrystus, jaki do nas przychodzi, w cię temrjavu rozjaśnić, чтоб cię zabrać z naszych dusz, przynieść se spasienia, ciu Bożu Błahodaci Przebuwajemo w Bożej łagodacji i madrujemo jak pałomniki do Bożej obyteli, do Bożego spasienia i w tym pałomnictwie Bóg nam daruje Сьогодні також і слово, слово, яке бадьорить, яке запрошує, щоб шукати присутності Божої. Пророк Міхей в першому читанні розповідає власне, про Віфлеєм Ефратський, про це містечко маленьке поселення, з якого мав народитися цар, цар Давид. ale także w Iflejem, poselenia z którego wyszedł nasz Boże, Jezus Chrystus. Można skazać że tysiące lat po cara Dawida Bóg tak skierował kroki Świętego Środowiska z Szeobila w Wiflejema, Przyszło im własne zatrzymać się i tam narodził się Boży Syn. Boże nasz Jezus Chrystus, jaki sam wrzeje myrom i już sam jest tym dowgo oczekiwanym dla narodu wybranego dla całej cerkwi spasieniem jakiego korzen oczekuje z nas jakiego każdy z nas szukaje i to mo gospodź swoim obliczem gospodź swojeju lubowych chce zglanote na każdego z nas może smutnych może skrzywdzonych może w jakichś przeżywaniach turbotach o tak gdy na waszej liczka, to dziś, no tych turbot ma być nie, nie tak maleńko je, chcę naszomu życi, ale Chłodź chce prynosi tysiąc dni na diju. Chodź chce wucho swoje, jak my spiwały w psalmi Prychylyty, do naszych może tychenkich molitów, chce jak dobry baćko pochylity się nad swojej ulublonej judytnoju, top to nad toboju, nad imnoju i chcę wdychnąć własne ci słowa nadziei nie sumuj nie sumniwaj się, że ja tebe porzuciłem, że ja gdzieś daleko, że ja gdzieś nie ciekawлю się zachali historię historią twojego życia. Ale własne ja nad tobą trzymam swoją dłsnicę, trzymam swoją rękę, śob ty pewne no bezsumniwno i szoł wiry, do drogoyą upowania na mnie. Бо тільки туди насправді буде щасливий мій улюблений сину, моя улюблена дочко. І тому бачимо, бачите, сьогодні цю динаміку, в яку Бог діє, в яку Бог хоче власне, запросити кожного з нас. Тому що в Євангелії ми чули, коли Богородиця мала неймовірну сцену благовіщення, коли цей архангел Гавріл, а це вже слухайте ці. Generalski po naszą mama być pałone ciego niebesznego wojnowstwa, kiedy przychodzi zwistuje i cie, co osobliwym czynem Boch podzięje wi, żyć wi, podróży z Josipem, Maria daje widpowiedź po rozdumie po wpisla dialogu spiłkowania, jakże cie stanie, ja kiedy ja człowieka znam, kiedy wszystko wse jakoś inaczej ja zaplanirowały w wszystko takę na koniec. Osią. Ja. Aj, Господе, twoje słowo, jakie ty mnie darujesz, będzie wykonane w mnie i nie tylko po tego tej odpowiedzi, my czuły, się dzisiaj wstaje i idę. Także bacz też coś takie dynamiczne, że Maria poczute słowo chce donieść do swojej rodyczki Elżabety, pro jaką ona takosi czuła Хоча в похилому віку, але також має цей великий дар материнства, має, власне, народити е, сина Йоанна. І ми чули, коли зустрічаються ці всі ці дві жінки, і також їх діти в їхніх лонах, ми бачимо велику молитву про слави, велику дію Святого Духа, Дух Святий сходить. І на Єлизавету, і на Марію, і на Йоанна, і ми чули, що власне Єлизавета привітанням, великим, благословенна тими жінками, благословенної плітроби Твоєї хоче підкреслити, що власне ця справа, власне спасіння в Марії виконалася досконало. Ну і крім цього, малесенький Йоаннчик. Ботробі матерім якось там прославляє, підстрибує правда, бо Єврізавета це відчула, зустрівши Месію, зустрівши Ісуса Христа. Власне, Бог приходить, Бог приходить зі своїм Словом, і також запрошує, щоб і ми покидали старе, а шукали нового, так як Богородиця, так як Марія впішла, щоб служити. i chwaść, чтоб tę dobrą nowinę pro swoje o proce, że także jej rodzyczka jest własne je, czemu stani, może w цих, дитyni, w цьому, i powierzyć po ludzkomu, ale także i posłużyć, ale także i własne dopomochty w tych wszystkich zachodach powiązanych z narodzeniem nowej dytyny, w chcio niezbędne dla tego. I to mo gość na tej czas, Adwent, na tej czwarty tydzień, baczto, jak maleńko jego lisyło się namci, jeszcze ponadilo, gdy wtorok, si nas, oczy obdarowaty swoim słowom, słowom nadziei, słowom w cichy, słowom rozrady, słowom jakie takosi zaproszuje do służenia słowom jakie zaproszuje ściopne nie buty jakimś takim własne skowanym, że tylko ja, ja. Egoistyczno, egocentryczno, swoje turbowatysia, ale na Mariju, czy Mariu, to świętych, tu ma już z nas zaproszony w te osobliwe dni, własne w slużinni, w tych pidgotówkach, zagotowkach, w tych wszystkich sprawach powiązanych własne z świadkowaniem, w simejnomu kolier i świat, daty swoje dary, daty swoje tałanty, z do do cochościów moi najbliżsi, do swiczy Widmene koszcie jej lubowi, tej zaciekawleności, zauważenia, może stilki własne spraw, stilkie prac, jest stilki zabot, turbot, nie mamy czasu spiłkować się, chociaż nawet w tym roku takowscercerzy dzwonebym własne roboczy dzień, prawda, ale Hośpódz zaproszuję, nie żality czasu dla swoich, żertfowaty tej czas, jak Maria pożertfowała dla Elżawety, tu ciłu własne to całe pałownictwo wielocześne i przebywała także w niej de kilka później, miesięcy później. Tak i my, właśnie HOSPODOM, Bogiem, żeby własne światu swoim rodzinnym, bliskim Bożą miłość, Boże miłosierdzie, Bożą obecność wśród nas. Jezus Chrystus zna naszą życiową drogę, ponieważ On stał, jak my, ludyno, i my się dzisiaj w drugim czytaniu, w posłaniu do Jewrejów, że umiał rozpoznać swoją misję, Zmich rozpoznać tę drogę, którą wziął Jego Niebiescy Ojciec, która zakończyła się Jego śmiercią i rozkazami, i wznoszeniami, ale właśnie umiał to wszystko z Bożą, Bożym światłem Ducha rozpoznać wykonatej wykonać. I «Іду, щоб виконати волю Твою, Небесний Отче. Кожен з нас, маючи цю дорогу, яку пройшов Ісус, пройшли святі, Богородиця Марія, святі, думаю, покликаний на це, щоб власне, не сходити з Неї, розпізнавши своє покликання, кожен з нас запрошений ревно на ново насичений Духом Святим, Духом ревності, Духом Служіння. Власне, почати те, що Бог від нас чи хоче в нас робити. Просямо тому на цей час блажений, який нам Господь подарує, час різдвяний, щоб час, який власне, наближає до нього, ми добре використали. Передусім на очищення наших серцець, на те, щоб позбутися гріха, якоїсь там темряви, яка заважає в цьому, щоб зустріти Господа. Proszę Pana, żebyśmy nie pobojały się wchodzić w te związki z naszymi bliskimi, może z kimś właśnie, z kimś może wiele lat ktoś nie mówił, może nie się, może jakieś je obrazy, obidy czy jakieś inne zawarzająć rzeczy, jakieś przeszkody, które pozwalają być nam w jedności z nimi. Szukajmy możliwości przymierzenia, jedności, lubowi, bo Bóg z lubowi i rady lubowi przyjmuje nas, praszchaje nam grzechy, daruje nam siebie samego. Także i my zaraz będziemy go przyjmować w tym przyczastyi, a i takóż te święta Різдва, jakie się będą dla nas зустріchoju z Chrystom, naszym Spasytelem, który, darując siebie nam, zaprosuje, jeszcze i swoją misję, jak Win rewno wykonały. Prośmy o dla nas propomnożenia wiry. Надії, любові, отриманих з благодаті хрещення, щоб живучи ними, користуючись також цією нагодою до свідчення про Ісуса, ми використали цей блаженний час на це, щоб засвідчити, що Христос посеред нас, що Він насправді народжується в нас, що ми для Нього, як учні, хочемо в Його школі, в Його любові, не лише перебувати, але свідчити про Нього і заохочувати, приймати Його любов. Praktykujmy tę lubów, aby ona nas, nasze środowisko, nasze spilnoty, nasze rodziny, żeby nie było to może trywożne, ale własne wewnętrzne, nasza zróżnica z Chrystusem dała doświadczenie byru, dała doświadczenie Bożej Błagodaci, Bożego Spasienia.